Olbrzymia dynia.
Przyszła wiosna. Z ziemi zniknęły ślady ostatnich przymrozków i mama Muminka mogła wreszcie zasiać nasiona dyni.
Ciekawe, dlaczego te rośliny nie kwitną?
Nasiona leżały w domu od ubiegłej jesieni. Sądzisz, Paszczaku, że były za stare?
Nic im nie powinno się stać.
O ile pamiętam, dynia ma dwa rodzaje kwiatów, ale żadne się nie pojawiły.
Hmm, bez kwiatów nie dojdzie do zapylenia, a bez zapylenia nie będzie owoców. <clears throat> Nie widać nawet najmniejszego pączka.
Czyżbyśmy w tym roku mieli obejść się bez dyni?
Na to wygląda, choć przyznam, że zupełnie sobie tego nie wyobrażam. Zaraz, zaraz, coś zauważyłem. Jest, mamo Muminka, jest pierwszy pąk. I to na pewno rodzaju żeńskiego. Tak, teraz jeszcze tylko kwiat męski i sytuacja uratowana.
To bardzo rachityczny pączek, wątpię, czy coś z niego wyrośnie.
Zbiory istotnie przedstawiały się nie najlepiej, bo choć z czasem pojawiły się następne kwiaty, wszystkie były rodzaju męskiego.
Mamusiu, o tej porze dynie chyba już powinny być dojrzałe.
No właśnie. Nie chciałam was martwić, ale wygląda na to, że w tym roku się nie udały.
Chcesz powiedzieć, że nie będzie dyń?
Niestety, obawiam się, że ani jednej.
Szkoda, uwielbiam ciasto z dyń.
A ja to nie?
Bardzo mi przykro, moje dzieci.
Nie mam najmniejszych wątpliwości. Kwiat wyraźnie urósł.
Myślisz, że jednak zawiąże owoce?
Nie obiecuj sobie zbyt wiele, najwyżej jeden.
Zawsze lepsze to niż nic. Może dynia tak urośnie, że wystarczy na solidny posiłek.
Mijały dni, ale żaden cud się nie zdarzył i dynia ciągle rosła na grządce samotnie.
Postanowiłam, Paszczaku, zerwać dziś dynię.
A zastanowiłaś się, co z niej ugotować?
Nikt się nią nie naje, ale przynajmniej wszyscy skosztują.
Niewiarygodne. W żadnym atlasie nie widziałem takiego okazu.
Jeszcze wczoraj była zaledwie taka. To niesamowite.
Co jej się tak przysłużyło?
Może deszcz? Wczorajszy ciepły deszcz.
Zadziwiające. Ciekawe, czy taki mamuci egzemplarz będzie w ogóle jadalny.
A ja się zastanawiam, Paszczaku, nie sądzisz, że ona mogłaby jeszcze podrosnąć?
Hmm? Co?
No wiesz, rośnie sama na całej wielkiej grządce, więc może wszystkie rośliny postanowiły karmić jedynaczkę własnymi sokami.
To nie jest myślenie botaniczne.
W każdym razie pozwolę jej rosnąć, jak długo zechce.
A ciekawe doświadczenie.
Proszę cię tylko, Paszczaku, żebyś zachował to w tajemnicy przed innymi.
Jak sobie życzysz.
To będzie, Paszczaku, moja tajemnica.
Interesujące.
Dziękuję, Muminku.
Pamiętasz, mamusiu, już dawno mówiłaś, że chociaż w tym roku dynie nie obrodziły, to jedna będzie na pewno.
Tak, coś ci się pokręciło.
Czyżby mi się śniło? Nie, dam głowę, że tak powiedziałaś i jeszcze obiecałaś, że upieczesz moje ulubione ciasto z dyni.
Nie przypominam sobie.
To było jakiś tydzień temu i dynia jest już chyba dość duża, żeby ją zerwać.
Duża i duża wielkość to nie wszystko.
Czy ona aby nie zgniła?
Tak bym tego nie ujęła, ale...
Nie jest jeszcze całkiem dojrzała.
O właśnie, z całą pewnością potrzeba jej więcej słońca.
Rozumiem.
Wychodzę, tatusiu Muminka.
Idziesz do ogrodu?
Nie, obiecałam Filifionce, że do niej wpadnę.
Mm.
Nie wierzysz mi, mój drogi? A więc przyjmij do wiadomości, że się z nią umówiłam.
No oczywiście, tak jak wczoraj i przedwczoraj.
Czyżbyś sugerował, że nie powinnam się z nią tak często spotykać?
Ależ ja nic podobnego nie powiedziałem.
Całe szczęście, bo nie zamierzam zrezygnować z tej wizyty.
Mhm. Dziwne doprawdy, co się z nią dzieje?
Och, jakie to okropne, że wciąż muszę kłamać.
Hej, mamo Muminka, pośpiesz się!
Och, witaj, Paszczaku! Czy coś się stało z naszą dynią?
Niezupełnie. Nie wydaje ci się, że jest dwa razy większa niż wczoraj?
I co ja teraz zrobię?
Hmm.
Jest już taka ogromna, że widać ją z daleka.
Rzeczywiście.
Nie chcę, żeby się ktokolwiek o niej dowiedział.
A, możemy mieć poważniejszy problem.
Co masz na myśli?
Ktoś może zechcieć ją ukraść.
Wolę nawet o tym nie myśleć, to straszne.
Lepiej dmuchać na zimne, mamo Muminka.
W takim razie musimy ją ukryć.
A, słusznie.
Tak, teraz wprawdzie dyni nie widać, ale... Tak.
Więc nikt się nie domyśli, że tu jest.
No tak, ale ludzie są bardzo ciekawscy.
Ciekawscy?
A tak, jak zobaczą płotek, na pewno będą chcieli zajrzeć, co jest w środku.
Och, zawsze wiedziałam, że nie nadaje się do robienia tajemnic.
Co się stało? Mamo!
O, nieważne, zamyśliłam się.
Proszę. Uff. Co ci jest, Muminku?
Martwię się, tatusiu.
Czym, synu?
Mamą, ostatnio dziwnie się zachowuje.
O, więc też to zauważyłeś?
Czy mama ma jakieś kłopoty?
Nie wiem, Muminku, ale mam wrażenie, że ostatnio zdarza jej się kłamać.
Naprawdę? A wiesz, że dzisiaj stłukła talerz z serwisu babci?
Oby tylko nie była chora.
Tatusiu, dlaczego nie spytasz mamy, co ją gnębi?
Kto, ja?
Nikomu innemu nie powie.
No, pewnie masz rację. Będę musiał to zrobić.
Tatusiu, tylko nie daj po sobie poznać, że się o nią martwisz.
Myślisz, że to ją dodatkowo zdenerwuje?
Tak.
Mamo, czy Muminek jest w domu? O? Boli cię coś? O czym tak rozmyślasz?
O dy dywanie.
Jesteś jakaś dziwna.
Chciałaś coś, mała mi?
Pytałam właśnie, czy Muminek jest w domu. Migotka zachorowała.
Wierz mi, okropnie się martwię.
To zwykłe przeziębienie. Migotka jak cię zobaczy, od razu wyzdrowieje.
E, nie o to mi chodziło, mała mi.
No to co cię gryzie mnie, możesz powiedzieć?
Ostatnio mama nie jest sobą.
W takim razie kim jest?
Nie wiem, ale na pewno coś jej dolega.
Może i masz rację, jest bardzo roztargniona.
Też to zauważyłaś?
To normalne, Muminku, na starość wszyscy dziwaczeją.
Mama wcale nie jest stara.
Mówię ci, siedziała i patrzyła w niebo.
I co z tego?
Nic, może po prostu zastanawiała się, jaka będzie pogoda.
O nie, czuję, że ma jakieś zmartwienie.
Jak sądzisz, mój drogi, czy jutro będzie padać?
Nie wiem, ale chyba nie. Nie zanosi się na deszcz.
Mam nadzieję, że się nie mylisz, bo w przeciwnym razie...
No dokończ, kochanie, dokończ.
O, chyba powinnam wreszcie wziąć się za obiad.
<clears throat> Kochanie. <clears throat> Jesteśmy małżeństwem, tak czy nie?
Och, co cię napadło, tato Muminka?
Zawsze mi się wydawało, że w małżeństwie konieczne jest zaufanie i jeśli żona ma kłopoty, otwarcie mówi o tym mężowi, a on stara się jej pomóc. I ja właśnie chcę pomóc.
Komu?
Ależ oczywiście tobie.
Mnie? Dlaczego?
Jeszcze pytasz? Przecież widzę, że masz kłopoty.
Ależ zapewniam cię, mój drogi, że się mylisz.
Przecież widzę. Muminek jest przekonany, że wpadłaś w poważne kłopoty.
Coś mu się przywidziało, wiesz, jaką ma bujną wyobraźnię. Wszystko jest w porządku, naprawdę nic złego się nie dzieje.
Zaczekaj. Mojej małżonce się zdaje, że mi zamydli oczy, ale mnie nie oszuka. Czuję, że coś ją dręczy. Oj. Trzeba rozwiązać tę zagadkę, ale tak, żeby się nie zorientowała.
Jutro na pewno już wstanę, Muminku. Dzisiaj też bym mogła, ale Migotek uparł się, że jeszcze jestem za słaba.
I on teraz sam sprząta i gotuje?
Mój brat jest naprawdę nadzwyczajny, bardzo się o mnie troszczy. Wiesz, Muminku, właściwie to ty wyglądasz, jakbyś przeszedł ciężką chorobę.
O.
Martwi się o swoją mamę.
Ach,
Zdaje się, że się wpakowała w jakieś tarapaty.
naprawdę? Proszę!
Może trochę wcześnie na obiad, ale zjedz, póki ciepły.
Dziękuję, Migotku.
Zrobiłem ci dziś zupę z dyni.
Ach, wygląda pysznie.
Mamo Muminka! Dokąd tak pędzisz? Musiałem aż biec, żeby cię dogonić.
Nie miałam pojęcia, że tak szybko idę.
Czy coś się stało? Czemu się tak śpieszysz?
Od przedwczoraj do niej nie zaglądałam.
O kim mówisz?
Ach. No dobrze. Muszę wreszcie to komuś powiedzieć, bo inaczej pęknę.
Co powiedzieć?
A to co takiego?
A! Bobek, odejdź! Mam nadzieję, że jej nie uszkodziłeś.
No pewnie, że nie. Taka wielka dynia to prawdziwy skarb.
Co za dynia?
Moja tajemnica ukryta jest za tym płotkiem.
A niech to!
Chciałam wam zrobić niespodziankę i pokazać dynię dopiero, gdy będzie naprawdę duża. Ale skoro Bobek ją odkrył, wszystko przepadło.
Nie przejmuj się, mamo Muminka. Dynia tej wielkości i tak wszystkich zadziwi. A gdzie Bobek? Żeby tylko nie spłatał nam jakiegoś figla.
Zaczekajcie, dokąd biegniecie?
Czy ta dynia jest prawdziwa?
Pewnie, nie widzisz, że rośnie?
Sama nie wiem, jakim cudem.
Teraz rozumiem, czemu się tak dziwnie zachowywałaś. Trudno dźwigać ciężar takiej tajemnicy.
Będziemy mogli ją zjeść?
No jasne, że tak.
Ja tam wolałbym ją sprzedać.
Tobie tylko pieniądze w głowie.
Dynia tej wielkości powinna nam starczyć na rok.
Może urośnie jeszcze większa.
Musimy pilnować, żeby ktoś jej nie ukradł.
Przede wszystkim nie wolno rozgłaszać, że mamy tu takie dziwo, bo nie opędzimy się od gapiów.
Tatuś Muminka miał rację, jednak wiadomość o dyni niespotykanych rozmiarów wkrótce obiegła okolicę i do Doliny Muminków zaczęły ściągać tłumy ciekawskich.
Przepraszam, podobno rośnie tu dynia wielkości słonia. Nie wie pan gdzie?
Pokażę panu.
Niech pan stanie w ogonku i czeka na swoją kolej. Musimy pilnować, żeby był porządek.
Chyba przesadzasz.
Mówiłem mamie Muminka, że za oglądanie dyni powinna pobierać opłatę.
Nie kompromituj się, Ryjku.
Tatuś Muminka też nie uważał tego za dobry pomysł, naprawdę. Niektórzy nie czują, na czym można zrobić interes.
Wejdź, Migotku. Zobaczysz, ta dynia to prawdziwy cud natury.
Dziękuję.
Może ona jest
Nie przypuszczałem, że będzie aż taka wielka.
A to wcale nie koniec, Migotku. Ona ciągle rośnie.
Słyszy się o różnych wybrykach natury, ale jak wyjaśnić takie zjawisko?
Nawet ludzie spoza doliny przychodzą ją oglądać.
Tak, a nasza mama zrobiła się sławna.
Jesteś zmęczony? Prześpij się trochę, tatusiu.
Chyba rzeczywiście się zdrzemnę. Muszę powiedzieć, że nocne stróżowanie nie należy do najprzyjemniejszych zajęć.
Miejmy nadzieję, że dynia w końcu przestanie rosnąć.
Oby szybko. Dobranoc, Muminku.
Dobranoc.
Posłuchaj, dam ci sto dukatów.
Za co?
Nie strugaj wariata, oczywiście za dynię.
To nie wchodzi w grę.
O, rozumiem. Ktoś złożył ci już ofertę, ale ja ją przebiję. Dam ci całe dwie setki.
Dynia jest własnością mojej żony. Ona ją wyhodowała i nie chce jej sprzedawać.
Gdzie jest pańska małżonka? Niech pan ją tu szybko sprowadzi.
To niemożliwe. Teraz zmywa naczynia. A dynia nie jest na sprzedaż, bo sami zamierzamy ją zjeść.
Co za barbarzyństwo! Taki okaz powinien się znaleźć w muzeum.
W muzeum? Musiało mi się coś przyśnić.
Ale ten czas szybko mija. Trzeba zmienić tatę. Tato...
Co? Ja wcale nie śpię. Co się stało?
Nic, tatusiu, teraz moja kolej stanąć na warcie.
Aha, no dobrze, weź ten kij na wszelki wypadek.
Ale mocno spał. O? O, o! Ktoś ukradł dynię!
Co takiego? To, to niemożliwe. Jak? Gdzie? Kto? Co?
Zobacz! Stój, złodzieju!
A, a niech to zauważyli mnie.
Bobek, no jasne! Zatrzymaj się, Bobek!
Ratujcie mnie! Ratunku!
Nie masz wyjścia, Bobek, skacz!
Chcielibyście, co? Żebyście mogli zabrać mi dynię, tak? O.
Z tej karkołomnej przejażdżki dynia wyszła bez szwanku, bo jak się okazało, skórę miała tak twardą, że zwykłym kuchennym nożem nie dało się jej przekroić. Tatuś Muminka wyciągnął więc w tym celu swoje stolarskie narzędzia. Tego wieczoru w domu Muminków odbyło się prawdziwe dyniowe obżarstwo. Był chleb z dyni i dynia smażona, ciasto z dyni, budyń dyniowy, a nawet lemoniada z dyni.
Pychota.
No, wyborna dynia. Najlepsza, jaką jadłem.
Ciasto jest super!
Wszystko jest znakomite.
Uczta skończyła się bardzo późno, ale mała Mi zrobiła sobie jeszcze z dyniowej łupiny mały domek, bo szkoda jej było ją wyrzucić. A gdyby przypadkiem w nocy zgłodniała, na ściankach zostało dość miąższu, żeby przyłasować.